Wspominasz, powstanie kolejna edycja Artyści Przeciw Nienawiści. Jakie nowości podczas drugiej edycji możemy się spodziewać?
Chciałabym, żeby zgłosili się ci artyści, którzy wtedy się zgłosili, a na przykład nie mogli z przyczyn różnych, no, technicznych, czasowych, bo wiem, że Natalka Kukulska bardzo chciała być, Halina Frąckowiak też do mnie dzwoniła, więc, ale też oczywiście wszyscy ci, którzy, no nie wiem, są debiutującymi też artystami, bo każdy artysta ma tutaj prawo głosu i to jest chyba jedyny koncert, który no, nie ma jakoś nad sobą decydentów na zasadzie, och, ty nie jesteś sławny, albo ty nie jesteś na topie, albo się nie klikasz. Nie, tutaj my wszyscy artyści się wspieramy i razem chcemy mówić przeciwko mowie nienawiści, więc to jest fajne i to nas różni od innych jakby idei.
Czy artyści muszą się do was zgłosić, czy wy im wysyłacie zaproszenia?
Nie, nie, nie. To będzie zresztą na tym filmie pokazane, że każdy artysta musi czuć, że chce wziąć udział w tym koncercie. Wówczas to ma rację bytu, czuć, że to jest autentyczne, że to jest prawdziwe, że to jest jego misja, że to jest jego poczucie obowiązku jako artysty. I wiesz, no to by się mijało z celem, gdybyśmy dzwonili i jakby na siłę zaciągali kogoś na scenę. Ktoś musi zadzwonić i powiedzieć, słuchajcie, dobra, ja w to wchodzę, ja to zrobię. Dobra, musimy kończyć.
O.
Depnij, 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 depnij to. Dobra. Musimy kończyć. Wszystkich serdecznie zapraszamy. 14 grudnia w sieci kin Helios, Multikino, Cinema City. Tego jednego dnia możecie oglądać film Artyści Przeciw Nienawiści. Bądźcie z nami, pomagajcie nam w walce z hejtem i współtwórzmy razem tę piękną ideę i kolejny koncert. Ciao!